Zły stan nawierzchni ulicy Bocznej w Łobzie przejdzie do historii. Stanie się tak za sprawą jej przebudowy. Ulica Boczna należy do powiatu. trzeciego listopada w starostwie powiatowym podpisano umowę z wykonawcą na przeprowadzenie robót.
Na ten odcinek, tak jak już na początku powiedziałam, czekają mieszkańcy, ponieważ mimo że ulica nazywa się Boczna, ona wcale tutaj w Łobzie nie jest boczną, wręcz uważam, że jedną z główniejszych ulic w centrum miasta. No i dlatego tak liczymy, że będzie taką po wykonaniu przez Państwa wizytówką w naszym mieście.
Droga zyska nową nawierzchnię wraz z infrastrukturą towarzyszącą od skrzyżowania z ulicą Pocztową do ulicy Przemysłowej. Całkowita wartość prac to ponad osiem milionów złotych, z czego ponad siedem milionów pochodzi ze środków Polskiego Ładu. Według umowy prace mają zostać wykonane w ciągu dwudziestu czterech miesięcy.